Oto przychodzę do Ciebie, ludu mój, aby Ciebie poruszyć moim duchem. Chcę Ciebie wieść w mocy i sile. Oto przychodzę, aby Ciebie odnowić, aby Ciebie przygotować na moje przyjście. Oto przychodzę wkrótce, a zapłata moja jest ze mną. Dlatego żyj w radości i pokoju, ale też wiedząc o srogości mojego prawa. Żyj, abyś był na wieki wieków tutaj ze mną, w moim królestwie. Rozważaj moje słowo, módl się i bądź w tym naprawdę gorliwy. Tak ci mówi Pan. Halleluja. Amen.